Myślę, że bardzo dużo się zmienia. Coraz częściej stajemy się partnerami, organizacje aktywnie uczestniczą w dialogu, zgłaszają pomysły, biorą udział w podejmowaniu decyzji i współpracują z władzą na różnych szczeblach, żeby wspólnie decydować o tym i wspólnie zmieniać naszą społeczność, naszą rzeczywistość. Oczywiście nic nie jest idealne i zdarzają się takie sytuacje, gdzie ten dialog jest nierównoważny bądź zachwiany, ale jest coraz lepiej i przez to, że organizacje są coraz silniejsze, coraz mądrzejsze, ludzie są coraz aktywniejsi, to ten dialog może być prowadzony w sposób równoważny i aktywny. NGO.pl jest najstarszym, największym i w sumie jedynym portalem organizacji pozarządowych. Jak utrzymujemy naszą misję? Jesteśmy jej po prostu wierni i w naszej pracy po prostu myślimy o tym, zawsze myślimy o organizacjach pozarządowych i o ludziach, którzy je tworzą. I to nam pomaga zachować ten kierunek działania i myślenia o tym, jak skutecznie wspierać organizacje, jak skutecznie działać dla organizacji, a przez to dla obywateli i obywatelek, bo to ludzie aktywni są najważniejsi w tym wszystkim, to oni tak naprawdę zmieniają świat.